Witam serdecznie, drodzy widzowie. Właśnie jadę kupić BMW 750Li. Transport już na mnie czeka. Także wsiadam i lecimy z tematem. Witam panie Piotrze. Dzień dobry, witam serdecznie, dziękuję bardzo. Serdecznie wszystkich widzów. Właśnie zmierzam na konferencję. Na konferencję w sprawie przemysłu włókienniczego w Warszawie.
Gościu już nie pojechaliśmy nigdzie w tym.
Z fotela prezesa witam widzów. Tutaj mój kierowca Piotr. Panie Piotrze, do pełna poproszę. Za 500 zł.
50 zł.
Mniej nie tankujemy. Dobra, żartowałem, już, już. 7 dyszek zatankowane.
Człowieku, to ja na gazie bym zrobił za tyle.
Panie Marcinie, co pan powie o swoim nowym zakupie, po który właśnie jedziemy? 750 Li dla młodego biznesmena. Jak to brzmi? Czy czuje się pan znobilitowany względem poprzedniej Skody?
No nie Skoda zawsze w moim sercu.
A proszę powiedzieć, na jakie paliwo będzie zasilane pańskie 750 Li?
W tłumaczeniu amerykański gaz.
Powiem, że reszty nie trzeba.
99,98.
Wiesz, mi nie odda tych 30 zł.
Piotrze, powiedziałem, nie tak ostro.
Ja wiem, no 5-4, on mówi, no to do muzeum możesz ją wstawić, mówi. Powiedział najdroższy silnik w eksploatacji.
Delikatnie proszę. Prosto jedziemy, Piotrze, prosto.
No powiedział, że to jest... Ten silnik nadaje się do muzeum, mówi, że zaprasza na serwis.
Ty tutaj 4 metry są odległości, tu interkom trzeba zamontować. Witam państwa serdecznie.
27.
No, Piotrze, wyrażaj się.
32 stopnie.
Pan prezes do nas już dołączył.
Witam serdecznie.
Jedziemy po kamienicę na Woli. Witamy serdecznie, panie prezesie.
Oczywiście, witam, witam. Dzień dobry, jak zdrówko.
Dzień dobry.
Nie, chłopaki, musimy na warsztat zajechać, bo się płyn do spryskiwacza skończył.
Grzaną dupkę już panu prezesowi tutaj włączyłem i lecimy, lecimy. Piotrze, gazu.
To już poszło.
Działa po lewej stronie?
Co?
Działa, działa, wszystko
Grzanie działa, tak.
Wczoraj siedziałem, jak była zgaszona, to nie chciało działać.
działa. No bo to trzeba silnik zapalić, jak cię nie stać, żeby na postoju chodził.
Nie, ale na początku działała przez chwilę, a później przestała.
A, rozumiem. Jedziemy na Łódź właśnie. Przemysł włókienniczy będziemy przenosić do Warszawy.
Odrzutowiec już czeka, panie prezesie. Dostałem informację.
Tak jest. Lecimy.
Dobra, i wracaj, łeło, łeło, kurwa, i lecimy.
Lecimy łeło łeło. Szybka przejasiadka.
Ona się spierdoli zaraz.
Tam.
I cudownej. O seksualnej nic nie ma. Kocham ten
Pierdzielony.
Dobra, zatrzymujemy tego pana tam.
kraj i tych ludzi, którzy się znają na wszystkim. Od budowy cepa przez medycynę, reaktory atomowe,
Proszę bardzo,
Albo
kończąc na
tutaj.
na benzynie jedziemy.
przyczłapie do
Jak na benzynie?
O
Włączaj gaz, ty!
Konrad Raj jest najlepsza.
Jezu, to nie ma jak!
Tu Konrad, trochę złośliwie.
Co ty? Przywitaj się ładnie sygnałem, ja dopiero tak robił.